Jak naliczyć niezrealizowane różnice kursowe od środków pieniężnych w Rewizorze GT? Niezrealizowane różnice kursowe należy wyliczyć na koniec roku. W tym celu wybierz górne menu Narzędzia, Rozliczanie różnic kursowych, różnice kursowe od środków pieniężnych w walucie obcej. Nalicz niezrealizowane różnice kursowe. Po przejściu dalej wybierz konto. Odznaczenie checkboxa Dekretuj automatycznie naliczone różnice powoduje, że naliczone przez program różnice kursowe nie zostaną zadekretowane. Natomiast zostanie dodany wpis w ewidencjach różnic kursowych od środków pieniężnych. Z tego poziomu możliwa jest dekretacja. W kolejnym oknie możliwy jest wybór linii kursów walut. Zostaje wyświetlony kurs waluty na ostatni dzień roku. W kolejnym oknie należy określić rejestr księgowy, w którym zostanie dodany dekret oraz dokument źródłowy. Należy podać również konto różnic dodatnich i ujemnych. Konta można zdefiniować w module Administracja, Parametry, Plan kont. Po przejściu dalej widoczne jest podsumowanie. Wybranie Wykonaj powoduje dodanie dekretu. W raporcie można skorzystać z przycisku, który umożliwia weryfikację naliczonych różnic kursowych. Po wybraniu Pokaż widoczne są szczegółowe informacje, na podstawie których została naliczona niezrealizowana różnica kursowa od środków pieniężnych. W sytuacji, gdy nie zostały dodane wszystkie zapisy na koncie w walucie obcej i konieczne będzie ponowne naliczenie niezrealizowanych różnic kursowych od środków pieniężnych, nie wystarczy usunięcie dekretu z naliczonymi różnicami. Konieczne jest również usunięcie naliczonej pierwotnie różnicy kursowej w oknie Ewidencja różnic kursowych od środków pieniężnych. Wówczas program pozwala na ponowne naliczenie niezrealizowanych różnic kursowych od środków pieniężnych. Pamiętaj o wystornowaniu niezrealizowanych różnic kursowych na początku kolejnego roku obrachunkowego.